Cześć moi drodzy, witam Was ponownie po dość długiej przerwie, ale ze względu na to, że zaczęłam pracę, no to niestety będzie to wyglądało teraz tak, że tydzień jestem na YouTubie, tydzień mnie nie ma, bo taki mam tryb pracy tydzień na tydzień, także przykro mi bardzo, że troszkę mniej mnie tu będzie, ale przez ten tydzień, kiedy będę miała wolny, na pewno będę to nadrabiać i chciałabym minimum te dwa filmy w ciągu tego wolnego tygodnia nagrywać dla Was, także nie miejcie mi tego za złe, ale no niestety trzeba pracować. Także zapraszam Was do tego filmu, w którym na Instagramie zadawałam Wam pytania, który z dwóch kosmetyków mam przetestować w tym filmie. Dlatego ten film jest jakby stworzony na podstawie Waszych rekomendacji, które produkty mam przetestować. Także zaczniemy sobie, może zacznę od pielęgnacji, którą dzisiaj nabyłam, <laughs> nowej, bo akurat skończył mi się żel do mycia twarzy i sobie kupiłam serię z Bielendy. Jest to Bielenda Eco Nature, żel do mycia twarzy nawilżająco kojący, cera sucha i odwodniona. I mam te dwa kosmetyki kompatybilne ze sobą. To są taki sam skład, tylko tu jest krem do twarzy, tu jest żel do mycia twarzy. Także żel już sobie przed chwilą umyłam i normalny. <laughs> Nie, że tak powiem, po jednym użyciu nie jestem w stanie stwierdzić, czy to będzie dobry kosmetyk, czy nie. Oby tylko jakiegoś wysypu po nim nie było, także będzie ok. Kremik to standardowo 50 ml. Ładne mają opakowania z tymi drewnianymi elementami. Tak samo wcześniejszy ten kokosowy też miał coś takiego. Także ok, nałożymy sobie ten krem pod makijaż, no zobaczymy, jak się sprawdzi, bo jest tu kilka kosmetyków wybraliście, z którymi ja nie do końca, kiedyś miałam podejścia do nich, nie do końca z nimi się polubiłam, ale zresztą teraz będziecie mogli to zobaczyć, dlaczego i z jakich powodów one mi, te kosmetyki, nie przypasowały. Dlatego nakładamy sobie krem. A bardzo ładnie pachnie ten krem. Wiecie co? Ja to zawsze mam takie porównania, jeśli chodzi o <laughs> zapachy. Mi to pachnie jak taki izotonik. Albo frugo? Może jakiś... W każdym razie coś gazowanego w puszce. Takie mam odczucia względem tego zapachu. No, taki w puszce, ja nie pamiętam, jak one się nazywają, te napoje w puszce, takie izotoniczne trochę. No w każdym razie ładny jest ten zapach. I Taki dość treściwy ten krem jest, bo to jest do cery suchej. Nie jest on taki bardzo oleisty i może twarz też jakoś mocno się nie błyszczy po tym, ale to z jednej strony dobrze, bo ja jak na przykład nie chce mi się malować i wychodzę do pracy, to ja po prostu sobie tylko nakładam krem i ewentualnie przypudrowuję sobie strefę T, czyli te miejsca, w których się szybko wyświecam. No fajny, spoko nawet ten krem się zapowiada, żeby tylko nie wysypało, bo aktualnie już jestem wysypana, ale to niestety przez kobiece dni, także nic z tym nie zrobię, to już i tak schodzi, także trzeba czekać, aż zejdzie. Dobra, więc teraz przejdziemy sobie do podkładu i podkład, który wybraliście z dwóch, tam było L'Oreal Infallible i bodajże Wibo, i wybraliście Wibo Forever Better Skin. Miałam już podejście do tego podkładu i wtedy nie do końca mi on podpasował, bo taką jakby uczucie takiej maski miałam na twarzy. No nie wiem, zobaczymy teraz. Może coś się zmieniło, ale też musicie brać poprawkę na to, że ja mam cerę suchą, jakby przetłuszcza się w strefie T, ale ona ma dużo często suchych skórek przez moje zapalenie skóry, także jeśli ktoś ma dobrze nawilżoną cerę, nie ma suchych skórek, to możliwe, że te podkłady Wam podpasują, bo mówię, ja się sugeruję tylko swoją opinią użytkowania na mojej cerze, także dobra, przejdźmy sobie do tego podkładu. Jest to mocno kryjący podkład, zresztą zaraz zobaczycie. Kolor mam też jasny. Ja mam taki lekko żółtawy ten odcień, ale trudno. Taki sobie wtedy wybrałam. Nie będzie to jakoś mocno widać. Na razie nałożymy tyle. Pokażę Wam, jak to krycie wygląda tu. Mam nadzieję, że teraz będę miała inne odczucia. Wybaczcie mi, ale nie podłączałam wcześniej mikrofonu, więc może słabiej mi było słychać. Dobra, wstępnie ten produkt nałożyłam. Na czole nie wygląda zbyt dobrze, bo tam mam trochę suchych miejsc, mam przesuszenie w tym momencie. No na nosie nawet względnie wygląda. Tylko on jest mocno matujący. Tutaj nie ma w ogóle co mówić o jakimkolwiek nawilżeniu ze strony tego podkładu. Będzie to typowo kryjący i matujący podkład. Nie jest źle. Mi się wydaje, że będzie gorzej, jeśli go przypudruję, ale no zobaczymy. W każdym razie mam tu jeszcze troszkę na ręce, to sobie go dołożę w te miejsca, których potrzebuję. Ok, i następnym produktem, który wybraliście, jest korektor z Lovely No More Dark Circle. I jest to jedyneczka, która wcale nie jest taka jasna, jakby się wydawało, bo ona Jest nawet taka na pograniczu tego podkładu, może nawet ciut ciemniejsza. Te kolory w niektórych markach to normalnie... No ale cóż, nałożymy. I ja ogólnie, jeśli chodzi o ten korektor z Lovely, ja go bardzo długo używałam i bardzo go lubiłam i nadal go lubię. Korektor bez zarzutu, nie ma się do czego doczepić, korektor jest fajny. <clears throat> I jeśli chodzi o puder, który dla mnie wybraliście, to tym razem było właśnie zacięta walka między Paese a tym pudrem z Max Factor Miracle Veil. I wybraliście Max Factor, co mnie bardzo cieszy, bo Paese dosłownie cały czas używam na okrągło. I jeśli chodzi o ten Max Factor, to to jest puder rozświetlający. Dlatego jeśli chodzi o ten podkład w tym momencie, no to cieszę się bardzo z tego powodu, że on jest rozświetlający, bo czuję się bardzo matowa. <laughs> Także wezmę sobie, a wezmę sobie może go? Nie, wezmę pędzel. I on ma taki delikatny kolor. Nie będzie jakoś mocno, bynajmniej mnie nie przyciemnia ten kolor. No chyba że ktoś byłby już naprawdę taki całkiem biały. No to może ciut koloru by nadał, ale wiecie co? W ogóle jeśli chodzi o ten podkład, to on już tak mocno mi zastygł na twarzy, że ja tak naprawdę mogłabym go w ogóle nie pudrować. Bo on już wyglądał jak przypudrowany. <laughs> Dlatego od razu mówię, no jeśli ktoś nie lubi bardzo mocnych, matujących podkładów, no to to nie będzie coś dla niego. Ja aż tak mocnych to nie do końca lubię. Dobra, przyjrzymy się teraz, jak to przypudro... No i właśnie o to mi chodziło. Nadal to wygląda źle. Wręcz bardzo źle. Tu w ogóle nawet nad ustami mi wszedł w jakąś zmarszczkę małą. Na nosie to wygląda, jakby już się ważył i na czole. No nie wygląda to dobrze, szczególnie na takiej cerze suchej, jakiejś skłonnej do alergii, atopów i takich rzeczy. No nie wiem, no może Wam się sprawdzi, no ja mówię, już drugie podejście mam do tego produktu, a myślałam, że naprawdę będzie fajny, bo oglądałam recenzje innych dziewczyn i no niestety, no trudno. W każdym razie nie będę go używała więcej, bo nie ma sensu, bo to naprawdę wygląda źle u mnie na cerze. No ale dobra, no skończymy ten makijaż, nie ma co się tam rozczulać nad sobą. Jestem w domu, także nie muszę dzisiaj nigdzie wychodzić. Dobra, <clears throat> następnym produktem to był puder brązujący i oczywiście wybraliście Hean, czyli mój niezmienny ulubieniec. Także nakładamy.
Bronzer nałożony i teraz jeśli chodzi o róż, no to do wyboru był Glam Shop, który już Wam pokazywałam dużo razy, praktycznie w każdym moim filmie. I drugim różem to jest Inglot. Ja go kupiłam, wiecie co, już dość dawno. Face Blush i tutaj chyba nawet róż do policzków. Uwaga, omijać okolice oczu, pisze na nim. Także taki odcień, to jest taka brzoskwinka, taki łososiowo-brzoskwiniowy. Fajny kolor typowo do takich cieplejszych karnacji. Ja go bardzo swego czasu lubiłam, długo go używałam, w sumie czasem i tak nadal do niego wracam. Jest to fajny, taki subtelny róż, taki właśnie brzoskwiniowy, bardzo ładny kolor nadaje, takiej świeżości. Ok. I jeśli chodzi o rozświetlacz, to pytałam Was, czy to ma być Glam Shop rozświetlica, czy to ma być ten rozświetlacz, który ostatnio Wam testowałam z Biedronki, który uwielbiam. Jest, na szczęście wybraliście jego, bo jest po prostu, wiecie co, jakbym miała Wam powiedzieć, czy ten, czy rozświetlica, która kosztuje bodajże 25 albo 30 zł, a to kosztowało mnie chyba 10, no to nawet się nie zastanawiajcie, bo no nie ma sensu wydawać no jakby trzykrotność czegoś, co jest równie, no w sumie jest nawet lepsze, <laughs> moim zdaniem. Ten produkt jest lepszy niż rozświetlica, bo rozświetlica jest bardzo delikatnym rozświetlaczem, takim subtelnym bardzo, a tutaj to już mamy fajny, konkretny błysk. No możecie zobaczyć. Jedno namoczenie pędzla, a to już się naprawdę tak błyszczy. Jeszcze jak dołożymy, to już w ogóle jest ekstra błysk. Ja jestem bardzo z tego produktu zadowolona. Jest jeden z lepszych rozświetlaczy, jakie testowałam. No, także nie ma co przepłacać. Ok, brwi sobie, w ogóle ja, czy ja Wam napisałam tam co do brwi? Chyba nie. Dlatego z Lovely pomadę sobie zastosujemy, tylko ja sobie muszę do niej pędzelek jakiś wziąć, jakiś mały. I podkreślimy sobie brwi. W ogóle zapomniałam. Nie napisałam Wam tam nic do brwi. Zobaczcie, cóż to za paleta, najpiękniejsza paleta, po prostu jaką świat widział. Jest to bperfect Carnival 3 Love Tahiti z współpracy z Stacymarrie. Proszę bardzo, patrzcie na to. To jest kosmos. To jest jedna z najpiękniejszych palet, jakie trafiła w moje ręce. Jest taka różnorodność, możecie zobaczyć tak okiem wyobraźni sobie, podzielcie tą paletę. Widzicie to? Tak? Dobrze ja to Wam pokazuję?
No tak mniej więcej. Takie jakby segmenty. Widzicie to? Że każdy można jakby odrębny rodzaj makijażu wykonać. Tutaj mamy coś takiego nude'owego trochę, trochę brązów, beżów, jakiegoś tam żółtego. Tutaj mamy już coś szalonego. Tu już mamy fiolety, róże, coś połyskującego, także naprawdę potencjał w tej palecie jest ogromny i tutaj można stworzyć dosłownie wszystko. Także nie przedłużajmy, zaczynajmy i wiecie co, ja nie wiem, co ja mam dzisiaj zrobić. Jaki zrobić Wam makijaż? Wiecie co, ja się chyba pobawię trochę z tymi żółtymi odcieniami i coś tam wpleciemy jeszcze. No zobaczymy, może coś szalonego stworzymy dzisiaj. A co? A co, kurczę? Zawsze tak na spokojnie, to może dzisiaj coś zaszalejemy. Dobra, zacznę sobie od odcienia może tego tu. I nim zaznaczę załamanie. Nie, wiecie co? Jednak użyję tego. Tu. Czyli taka zgnita żółć. Tak, to jest zgnita żółć. Ale zobaczcie, jaki to jest pigment. Ja dosłownie raz pędzlem dotknęłam. No to jest naprawdę paleta warta swojej ceny. Oj, przepraszam, coś tam trzepłam nogą. To jest naprawdę paleta warta swojej ceny. Kosztuje... Ile ja za nią dałam? Coś 180 zł chyba. Zależy też, na jakiej stronie zamawiacie, no i tam przesyłka zależy, czy właśnie od strony, czy macie darmową, czy trzeba zapłacić. Kolor jest piękny, uwielbiam takie odcienie. To jest jeden z ulubionych odcieni, jeśli chodzi o makijaż oczu. Dla mnie. Ja coś czuję, że my dzisiaj zaszalejemy, to nie będzie coś zwykłego. Bo już jak trzymam tą paletę w rękach, to już chcę pokazać Wam cały potencjał tej palety, bo to jest naprawdę coś ekstra. Szczególnie dla osób, które pasjonują się makijażem, które lubią poszaleć, lubią próbować nowych rzeczy. Dlatego ta paleta na pewno Wam się spodoba. No Teraz przejdziemy sobie, żeby troszkę przyciemnić ten makijaż. Myślę, że do tego odcienia ginger. I tym samym pędzlem będę to robiła. Przyciemnimy sobie zewnętrzny kącik. Naprawdę taki ginger jest.
No i też możecie zobaczyć, jak pięknie się te odcienie łączą ze sobą. To jest dosłownie kilka ruchów, a te cienie są już ze sobą połączone. Tutaj nie trzeba naprawdę cudować i wymachiwać tym pędzlem Bóg wie jak, bo to dosłownie się łączy samo. Nałożycie to dosłownie dwa ruchy i ten cień jest połączony. Naprawdę nie ma się do czego doczepić. Ta paleta jest po prostu genialna. To jest jedna z lepszych palet, jakie miałam. A troszkę już ich miałam. Tak to wygląda. Piękne połączenie, naprawdę piękne. Wiecie co? Ja bym coś tu zaszalała. To mnie kusi, tak, żeby coś tu podziałać z kolorami. Gdzie ja mam jakiś pędzel tu? Co myślicie? Co by można tutaj dołożyć? Ja myślę, żeby dołożyć coś z tych kolorów. Tak mnie kusi. Ten mnie bardzo kusi. I ten. Myślicie, że to będzie pasować? W sumie nawet jeśli nie będzie, to nic nie szkodzi, nie? Dobra. Zróbmy tak, że nałożymy sobie najpierw bazę. Coś z fioletów. Może to. Na wewnętrzną część załamania powieki. No, czy Wy to widzicie? No piękny ten odcień jest. To będzie taki mój toper pod ten błysk. No. To jest błysk, proszę Państwa. To jest coś szczególny. Przepiękny jest błysk. Ja sobie teraz jeszcze dopracuję tym pędzlem. Tam gdzieś, gdzie mi brakuje. Dobra. Nie osypały się? Nie. Tu praktycznie nie osypało się nic, także cieszy mnie to niezmiernie, bo nie chciałam, zobaczcie, całą rękę mam już tego, ale jak to się błyszczy, możecie <laughs> zobaczyć. No, błysk jest konkretny. Ok, dolną powiekę teraz. Zaznaczymy sobie dolną, może jakimś brązikiem, może tym najciemniejszym brązem, żeby to troszkę złagodzić wszystko.
A ten najciemniejszy brąz to jest odcień Coco. Ale dzisiaj sobie zrobiłam na tych oczach cudawianki. No ale dobra, no w każdym razie trzeba porządnie przetestować tą paletę. Ok, ja sobie jeszcze troszkę czarnego z palety wezmę. Przyciemnię sobie tutaj dolną powiekę troszkę, żeby mi to tak fajnie tutaj akcentowało. Zaraz chyba tego czarnego jeszcze nałożymy troszkę na w załamaniu górnej powieki. Tak mi się wydaje. Na tym żółtym. Tak zrobimy. Dobra, nakładam sobie go jeszcze tu, bo za jasno mi tu jest. Wezmę jakiś mały pędzel i jeszcze tego żółtego sobie troszkę dołożę nad tą czerń, żeby jeszcze bardziej wydobyć ten kolor. O właśnie. I voilà! Takie artystiki nam powychodziły dzisiaj. No na co dzień raczej bym tak nie poszła, ale niezmiernie mi się ten makijaż Sylwestra. To czemu nie? Dobra, ja sobie jeszcze wytuszuję rzęski. Jeśli chodzi o tusz, który wybraliście, to był ten tusz. To jest Maybelline Lash Sensational. Bardzo go lubię. To nie jest efekt sztucznych rzęs, ale i tak jest super ekstra. Okej. Ustka. Jeśli chodzi o usta, wybraliście pomadki Maybelline, co mnie nie dziwi, bo są bardzo fajne, tylko są bardzo trwałe. Ale jeśli chodzi o taki makijaż, jakby to był Sylwestra, no to jak najbardziej ten rodzaj pomadki byłby uzasadniony, <laughs> że tak powiem. I chyba użyję ten odcień, żeby to troszkę uspokoić ten makijaż, żeby nie przesadzić też z ustami, bo tu jest już cienka linia, żeby przegiąć. Ale musicie zobaczyć, jak to wygląda w tym momencie. Jest to bardzo, ale to bardzo mocny makijaż. Szalony. Wręcz powiedziałabym, że teatralno-artystyczny.
Jak Wam się podoba? W ogóle jakby nie patrzeć, to Wy wybraliście mi makijaż. Wybraliście kosmetyki, wybraliście makijaż. Także tak prezentuje się makijaż po Waszych sugestiach, jeśli chodzi o kosmetyki. I podsumowując, co ja mogę powiedzieć na temat tego makijażu. Oczywiście makijaż oczu mi się bardzo podoba, bo jakby nie patrzeć, zajmuję się tym, uwielbiam malować, dlatego dla mnie to jest nic strasznego to, co się <laughs> dzieje w tym momencie na oczach. Uwierzcie mi, bywało bardziej spektakularnie jeszcze w moim życiu, jeśli chodzi o cieniowanie oka. Kolory się pięknie ze sobą łączą, ta paleta jest po prostu super, jest genialna. Każda osoba, która pasjonuje się makijażem, która lubi to robić, będzie z niej zadowolona, bo jest naprawdę sztosowa. Jeśli chodzi o pomadkę, to znam ją, lubię, one się kleją, ale są bardzo trwałe. Także to się im wybacza, to klejenie, bo jest trochę męczące czasem wręcz, ale utrzymuje się, jakbyście tego nie zmyli, to i 2 dni będziecie ją mieć i nawet 3, o, można tak powiedzieć. Jeśli chodzi o podkład, no to dalej podtrzymuję, nie lubię tego podkładu, nie podoba mi się, jak on wygląda. Jest taki, wiecie co, ja już bym go trochę porównała z podkładem Estée Lauder Double Wear i wiem, że on ma dużo jakby ulubieńców, jeśli chodzi o użytkowników, ale wiecie co, no dla mnie to są trochę podobne formuły, też jest bardzo mocno zastygająca, mocno matująca. No moja cera nie lubi się za bardzo z tego typu podkładami, bo jednak jest sucha i potrzebuje nawilżenia, a taki tępy mat, który od razu zastyga, ściąga tą skórę, po prostu dla mnie jest niekomfortowy do noszenia. Nawet na jakieś takie wyjście, no mówię, dla mnie mocny podkład, który ma dobre krycie i ładnie leży, to jest Catrice True Skin. I dla mnie to jest super ekstra podkład, który moim zdaniem przewyższa wszystkie te drogie podkłady, takie matujące, zastygające, bo po co tak naprawdę robić sobie taką maskę? Jakby nie patrzeć, to on narusza też tą naszą skórę i ona nie jest później w dobrej kondycji przy dłuższym stosowaniu takich produktów. Dlatego nie, podkładowi mówię nie, nie podoba mi się, opakowanie mi się podoba, bardzo mi się podoba i Forever Better Skin, po prostu jak to przeczytałam, to mówię, to na pewno będzie podkład mojego życia, ale niestety nie jest i nie będę już go używać więcej, bo nie chcę po prostu, bo to wygląda źle. Także to nie. No bronzer to wiadomo, wiecie, że uwielbiam. Korektor też bardzo lubię, jakby był jaśniejszy, to już by było ekstra. Rozświetlacz, o, jest sztosiwo, po prostu najlepszy ostatnio jaki miałam. Róż lubię, używam od bardzo dawna. Tusz do rzęs oczywiście też bardzo lubię. Pomadki to przed chwilą powiedziałam, lubię, ale one się kleją. Puder rozświetlający ekstra, super i nawet jeśli chodzi o nakładanie pod oczy, on się sprawdza.
Jeśli chodzi o brwi, no to tak jak mówiłam, nie napisałam wam tam, ale użyłam z Lovely, lubię tą pomadę, jest fajna. Także tyle jeśli chodzi o makijaż. Ja oczywiście porobię Wam jakieś fajne zdjęcia jeszcze tego makijażu, bo teraz mówię, wyglądam trochę jak czarownica, ja zaraz tymi włosami coś zrobię i za chwilkę do Was wracam. Także poczekajcie sekundę. Dobra, coś tu zrobiłam, nie wiem co tu do końca jest, ale jakiegoś koka. Bynajmniej starałam się coś z tymi włosami zrobić, żeby je podpiąć. Niech będzie tak jak jest. Także tak to wygląda. Ogólnie mi się ten makijaż podoba, bo te kolory są piękne, ta paleta jest cudowna, nie jest tania, ale jest no naprawdę ekstra i to można nią masę makijaży stworzyć, bo to ona ma tak ogromny potencjał. Nie wiem, co tu jeszcze dodać, jeśli chodzi o tą paletę. Jest po prostu, no jest jedna z lepszych palet, mogę tak powiedzieć. I jeśli chcecie więcej makijaży tą paletą, to oczywiście dajcie mi znać, bo ja bardzo chętnie jakieś szalone makijaże dla Was zrobię, bo bardzo to lubię. Także fajna będzie odmiana od tych takich nudziaków ostatnich, które ciągle robiliśmy. Dlatego jeśli Wam się podobał film i chcielibyście więcej, szczególnie jeśli chodzi o tą paletę, to koniecznie mi piszcie pod spodem. Czekam na Wasze opinie. Także dziękuję Wam bardzo za ten film i przede wszystkim osoby, które reagowały na story na Instagramie i dzięki Wam w sumie jest ten film powstał. To Wy wybraliście ten makijaż dla mnie, jestem bardzo z niego zadowolona, oprócz podkładu. Także żegnam się z Wami i do zobaczenia już myślę za kilka dni, bo muszę nadrobić w tym tygodniu, zanim pójdę do pracy. Także buziaczki, pa pa!